Jestem Inu i dzisiaj mamy dla nas, dla nas,
Isu. Dla nas mamy? O, co mamy dla nas? Pokaż.
<laughs> dla was
Dla was.
pierwszą recenzję. <laughs> Jak ona będzie tak wyglądać, jak to teraz, to ja nie wiem.
Dobrze, będzie dobrze.
Dobra. No to Su, przedstaw historię Servampa.
Optymistycznie trzeba patrzeć. Tak. Tak.
I o...
Autorstwa Tanaka Strike.
I
Tłumaczenie Sabina Imburska-Kuźniar.
tak.
Tak.
I historia jest taka, że
E, że e, mamy główne, bo, główn, głównego bohatera Mahiru Shirota. Um, jest <laughs> Akabolek.
Bolek, <laughs> aka Bolek. Oj, sorry. No.
Rozlejesz mi piciu.
Dobrze, przepraszam.
No. I um, on jest, chodzi do pierwszej liceum. Jest chłopakiem, który...
Proszę nie dziewczyno.
<laughs>
Nie, dobra, bez, bez jaj już, no.
Przeszkadzasz mi. No. <laughs> Z jaj.
Ej!
Dobrze, już, koniec.
No.
Mamy główne, głównego bohatera, chodzi do pierwszej liceum i jest chłopakiem, <laughs> który nie lubi problemów, nie lubi, no,
No. Że ktoś na kogoś, że jeśli nie ja zrobię, to ktoś inny. On ma takie podejście, że jak coś trzeba zrobić, to trzeba to zrobić i koniec, no nie?
no, tak, żeby no, no, no tak, no.
No tak, no tak.
Yy, I pewnego dnia yy, znajduje kotka,
Właśnie przez tą swoją taką cechę, no nie?
no, no, przy, no, znajduje go i przygarnia, tak.
Który... Tak.
I nazywa go Kuro, bardzo kreatywnie. Czarnego kota Kuro.
No ładnie są.
No ładnie.
Mogę to już gdzieś postawić?
Dobrze, no, nie trzeba.
Albo ty trzymaj, jak chcesz. <laughs>
Nie, nie chcę. O Jezus.
Nie chcę. No.
Um, tak. I później się okazuje, że Kuro nie jest zwykłym kotkiem, tylko jest wampirem. Niezwykłym wampirem, bo serwampem. Czyli y, wampirem, który służy komuś. Jest do usług, bo to jest połączenie słów servant, servant, no i wa- vampire.
Mhm. No.
Vampire. No. No i co? No i oni tam zawiązują, nie wiem, pakt? Można to nazwać?
No jakiś taki układ to jest.
Współpracę, no. No i no tyle, no.
Jeśli chodzi o historię.
Tak.
To teraz przejdźmy do tego, co nam się podoba, a co nam się nie podoba, bo na przykład jeśli chodzi o mnie, to mi się nie podoba to, że na kartkach <clears throat> mangi na...
Hmm.
są momenty, gdzie bardzo dużo się dzieje i ja nie wiem, co się dzieje, bo ciężko, ciężko się, jak dla mnie, połapać w tym wszystkim.
Aha. Ja miałam tylko tak raz.
Ale to jest tylko taki jeden minus na całą, w, w całym tym, yy, w całej tej historii, bo no tak, Bolek, no.
Mhm. No i jeszcze Bolek.
Ale to nie jest jakiś taki, że, że Mahiro nie jest jakiś taki, że <clears throat> nie, że się go nie lubi, tylko dla mnie jest nijaki po prostu.
Czyli główny bohater. Znaczy, Mahiru. Dla mnie... No, mia- miałam to powiedzieć, że po prostu on nie ma charakteru.
Że on nic nie wnosi do tej historii.
On chce, chce uratować cały świat. I tyle.
On mi trochę ją przypomina.
No, tak trochę, tylko że Yu widzi tylko swoją rodzinę. On chce uratować wszystkich, wszystkich, których może, nie?
No dobrze, no ale on nie ma w ogóle takiej po, post, po, postawy, znaczy chodzi mi o to, że ona, ona, <laughs> że on nie ma, no jak to go zrobić?
Ona. Co?
No jak on to ma, jak on chce to zrobić? Bo nawet jego servamp nie bardzo chce działać z nim.
Jakiś no zepsuty jest, no. Co to ma być? Zgłaszam reklamację.
No, a na przykład podoba mi się, nie wiem, czy tobie też, czy nie, ja już mówiłam to Su kilka razy, że podoba mi się wątek właśnie głównego bohatera z jego przyjacielem.
No. Aha. Bolek i Lolek.
Czemu mi to robisz?
No, mów.
Jak ja mam teraz o Bolku i Lolku?
Dobrze, to ja y, ci przerwę. Y, przepraszam, ale
Cały czas mi przerywa. No.
um, jest tam wątek siedmiu grzechów głównych.
Tak, to też mi się podoba.
No, siedmiu serwampów jest. Y, Kuro jest najstarszym z nich, jest grzechem lenistwa. Y, I on się nazywa Sleepy Ash, tak.
No, lubię tego, tak jak tego właśnie przyjaciela, no nie?
No, no i y, tak.
I Lili mi lubię bardzo. I Lili jest chyba od...
Od pożądania.
Tak.
No tak jak Gowther.
Już... No.
I Lust w Full Metal.
Mhm.
No.
Akurat dla z całej trójki lubię najmniej, <laughs> jeśli chodzi o po...
No.
grzech pożądania, ale też jest spoko.
Ale w ogóle to jest taki popularny temat w mangach.
Tak, tak jak i Alicja, nie? Mam wrażenie, że Alicja jest wszędzie i no, grzechy główne też.
No. Mm.
<laughs>
No. E...
Czekaj. <coughs> No.
<laughs> e... No to no, mów, co, co z tym przyjacielem.
No co, no, podoba mi się jego ta historia i mam nadzieję, że no nie chcę się zagłębiać w tą historię, no nie, no bo szkoda, żeby komuś yy, spoilerować, no nie to, ale chciałabym, żeby on pojawiał się, ten przyjaciel, częściej i jego historia też była tak stopniowo nam przekazywana, co było dalej, co się tam stało, tak, yy, co było potem, jak to się już, to, to już wiemy, co się stało, no nie?
Hmm. Spoilerować. Mhm. Mhm.
No i no kurczę.
No.
No bardziej mnie ten wątek ciekawi niż wątek głównego bohatera.
No i w sumie wątek y, ósmego jakby grzechu, który jest taki nadprogramowy, też mnie w sumie ciekawi, czemu on taki jest, co, co on niby jest melancholią, no nie?
Um, mhm. Tak. Y, bo... Tak.
Co by wy-, wydawałoby mi się, że będzie taki po prostu jak flaki z olejem, taki wiesz, no, <laughs> takie trochę,
Jaki smutny, jaki... Po co ja żyję? A on jest taki bardziej...
on jest, yy, jakby, jak go opisać, tak żeby, no bo on to chce wojnę wywołać, no i tyle, no.
No... Kiciuś. No.
<laughs> Jest nadpobudliwy.
Kiciuś do nas przyszedł.
Nasz czarny przyszedł.
No. <laughs>
<laughs> Jezus, nie! Chodziło mi, że Kuro, a nie...
Tak, dobrze.
Ja przepraszam.
O Jezus, dobrze. Bo ta recenzja jakoś tak dziwna jest.
Ja, ja już... Ja, ja już się pogubiłam w tym wszystkim.
Dla kogo polecasz tę mangę?
Nie wiem, no skoro... <clears throat> Polecałabym ją osobom, które no lubią taki klimat tych siedmiu grzechów.
Mm. No.
Yy, klimat wampirów, no bo tu są wampiry i na przykład dobrym porównaniem by było, o, o, <laughs> chciałam tu powiedzieć Seraph, tak jak w tamtym.
Mm. Seraph of the End.
Seraf.
Mamy gdzieś.
Nie wiem, gdzie go mam, miałam gdzieś tu, ale nie mam.
Mm. <laughs> Miałam, ale nie mam. To jest.
No jest.
No, bo tu też są wampiry, nie?
No i no co, no i takie dążenie do celu typowe tu jest.
Mm. No. No i no tyle, no.
Dobrze.
Coś jeszcze?
<laughs> Może
Od jeden do dziesięciu.
jakbym miała gwiazdkować, to bym gwiazdkowała na siedem, sześć.
siedem. No. No, osiem, siedem.
No to równa się siedem.
No to siedem jest.
<laughs> Dziwne te matematyczne jakieś te <laughs> tam wychodzą.
No.
Dobra, to będzie siedem gwiazdków, tak?
Gwiazdków?
Tak, gwiazdków.
Gwiazdków.
<laughs> Dobrze, skończmy ten y, cyrk.
<laughs>
<laughs> Bo to się źle może skończyć.
No, powiedziałyśmy, co nam się podoba, nie podoba. Była fabuła od jeden do dziesięciu. Co jeszcze chcesz powiedzieć?
Nie.
Nie. Nie.
Nie, ja już może <laughs> zakończę.
Dobrze.
Dobrze, no w takim razie mam nadzieję, że wam się podobało to takie nieogarnięcie nasze dzisiejsze.
No, to było... Z...
I to.
No, do następnego filmu.
Tak, i na razie pa.
Bye, bye.
Przeszedł.